Cześć, witam Was serdecznie. 2 dni przed nowiem w Strzelcu. Myślę, że to będzie głównym tematem dzisiejszej astroprognozy, dlatego że jest to nów bardzo specyficzny. Jak każdy nów zapewne, tak? Jakbyście przewinęli moje nagrania, to by się okazało, że o każdym nowiu tak mówię, ale chyba takie te nowie są ostatnio, że są po prostu w jakichś takich mocnych koniunkcjach, mocnych spotkaniach ze specyficznymi aspektami. Nów w Strzelcu. Trzeba powiedzieć przede wszystkim, jaką energię reprezentuje Strzelec. Strzelec jest bardzo mocno związany z energią Jowisza, właściwie jest jego nawet nie lustrzanym, jest po prostu jego odbiciem troszeczkę na innym planie niż ten planetarny. Wywyższona wiedza, intuicja, wiara, zaufanie, rozwój i horyzont. To są takie potencjały, które Strzelec reprezentuje najlepiej, tak? Także w przestrzeni Strzelca, w przestrzeni dziewiątego domu i w przestrzeni Jowisza mamy wszystko to, co możemy nazwać takim uniwersyteckim, królewskim wywyższeniem w kierunku wiedzy, w kierunku zrozumienia i w kierunku wiary. Wszelkie religie, systemy filozoficzne, wszelka wiedza, rozwój, hierarchia oparta na zdobywaniu informacji i mądrości jest osadzona bezpośrednio w Strzelcu. Kiedy Słońce z Księżycem spotyka się w tym zacnym jowisziańskim znaku, no możemy mówić o takiej sytuacji, w której doświadczamy pewnego rodzaju testu tego, czy nasze życie rozwija się. No właśnie, czy twoje życie się rozwija? A jeżeli się nie rozwija, to dlaczego? Przede wszystkim bardzo ważnym aspektem towarzyszącym temu spotkaniu dwóch świateł, czyli Księżyca i Słońca, jest ich trygon z Chironem w Baranie. Czemu nasze życie się nie rozwija? Gdzie czujemy ból? Ten chironiczny ból wojownika, który... Pada deszcz. Ten chironiczny ból wojownika, który poszukuje prawdy, prawdy o sobie, prawdy o swoim osobistym doświadczeniu i prawdy o tym, jak to doświadczenie wykorzystać do działania na swoją rozwojową korzyść.
Jowisz zapyta nas o to, gdzie, w którym miejscu jesteśmy tak wystraszeni, jesteśmy tak bardzo straumatyzowani, tak bardzo doświadczeni w sposób negatywny, nieprzyjemny, bolesny, że nie pozwalamy sobie przyjąć możliwości, że nie pozwalamy sobie otworzyć ramion na to wszystko, co energie jowiszańskiej strzelca dla nas niosą. Strzelec Jowisz ma taką bardzo wysoką, wywyższoną, solarno-świetlistą energię. To może być energia, która obezwładnia. To może być energia, która kogoś, kto jest skupiony na swoim małym światku, w którym realizuje swoje projekty, swoje przestrzenie, może wystraszyć. Jeżeli nie jesteśmy przyzwyczajeni do stawania w pełnym świetle, obnażeni ze swoich bolesnych miejsc, a właściwie z tych wszystkich narzędzi, technik i masek, które zakładamy na te bolesne miejsca, aby je poprzykrywać, jeżeli staniemy w tym świetle jowiszańskim, w świetle tego nowiu również, no mamy dwie opcje, <laughs> jak to zwykle bywa. Jedną opcją jest lęk i strach, drugą opcją jest zaufanie. Kiedy król, prawdziwy król, taki symboliczny król, wywyższony król, trzeba pamiętać, że dziewiąty dom i energia jowiszańska, energia strzelca dotyka zodiakalnego medium celi, zodiakalnego zenitu. Kiedy przychodzi do nas król, wykonujemy rozkazy, przyjmujemy dary, otwieramy się na to, co przynosi ta obfitość i bogactwo, które król ze sobą niesie. Piękna uczta, nowa propozycja pracy, nowi znajomi, relacje, pieniądze, współpraca, pozycja, kreatywność, możliwości, opcje, poszerzenie. Cokolwiek by to nie było w przypadku twojego osobistego doświadczenia nadchodzącego nowiu, niedzielnego nowiu, on tam ma miejsce o 7 rano dokładnie, ale my pracujemy w tej energii jakby kilka dni w tą i z powrotem, że tak powiem. Cokolwiek by to nie było, nie odmawia się królowi. Jak ekstremalne by to nie było poszerzenie, nie wypada odmawiać.
Jeżeli twoje życie stoi w miejscu, nie rozwija się, to zadaj sobie pytanie, jakiego daru nie przyjmujesz? Skąd nie czerpiesz? Czego odmawiasz? A następnie zastanów się, jaki to ma związek z tym Chironem w trygonie z Nowiem. Jaki to ma związek z twoim osobistym bólem, z twoim doświadczeniem traumy, z twoim doświadczeniem obtarcia się o coś kiedyś, z lękiem, ze strachem. Buduje się taka oś. Albo się rozwijam, albo stoję w miejscu. Tak naprawdę stać w miejscu się nie da, dlatego że wszystko wokół nas idzie do przodu. Czyli każda stagnacja jest poniekąd wycofaniem, jest regresem. Czego nie przyjmujesz do siebie, na co się nie zgadzasz, którego królewskiego, jowiszańskiego, strzeleckiego daru nie przyjmujesz ad hoc, myśląc, że mógłby cię on zranić, połamać. Poszerzenie zawsze rośnie i poszerzenie jakby zawsze rośnie, zawsze boli, przepraszam, ale też zawsze rośnie. Jak rośnie, to boli. Powiedz, czy jest w twoim życiu takie miejsce, taka przestrzeń, w której nie masz limitów? To jest przestrzeń Strzelca, to jest przestrzeń Jowisza, to jest przestrzeń zaglądania za horyzont, ale też przestrzeń podejmowania ryzyka w zaufaniu, że w życiu zawsze jest 50-50. Albo wygrasz, albo przegrasz. Albo żyjesz, albo nie żyjesz. Albo się rozwijasz, albo się zwijasz do środka, tak, i zajmujesz swoim własnym wewnętrznym światem. Jesteśmy troszeczkę rozerwani pomiędzy takimi energiami też retrogradującego Merkurego w Strzelcu, ale nie należy tego rozumieć w ten sposób, że to nie jest moment na podejmowanie decyzji, albo to nie jest moment na to, żeby wchodzić w układy, czy coś w tym stylu. Jakby to jest bardzo bolesne postrzeganie retrogradacji Merkurego, które blokuje bardzo dużo osób na bardzo długi czas w roku. Tak? To nie ma zupełnie żadnego sensu. Jakby absolutnie astrologia rozumiana przestrzennie nie koreluje z tym. Jakby to jest niesprawdzone. Ludzie, którzy to powtarzają, nie sprawdzili tego na swoim osobistym doświadczeniu najwyraźniej po prostu. Tak.
Oczywiście, że my nie jesteśmy w stanie przejąć merkuriańskich potencjałów w pełni, ale jesteśmy dorosłymi istotami, a przynajmniej aspirujemy do bycia dorosłymi istotami, dlatego jesteśmy w stanie załatwiać sprawy, ogarniać rzeczywistość, a nie liczyć na los i fart. I o tym jest retrogradacja Merkurego, a specyficznie w tym momencie jest ona o tym, że w perspektywie tego nowiu w Strzelcu to wszystko, co król przynosi, co Jowisz nam oferuje, co jest nielimitowane, wymaga od nas również zmiany optyki i tego, jak działamy w naszym życiu. Jak podejmujesz decyzję? W którą stronę się kierujesz? Czy kierujesz się w stronę rozwoju, czy kierujesz się w stronę komfortu i stagnacji? Co to dla ciebie rozwój? Czy się rozwijasz? Nie rozwijasz się? Co musisz zrobić, żeby się zacząć rozwijać tu na planecie Ziemia? Pamiętamy o tym, że mamy kwadraturę pomiędzy Jowiszem a Saturnem. Jeżeli chcesz zostać specjalistą, to musisz zostać specjalistą. To się nie wydarzy w ten sposób. Trzeba przejść ścieżkę w to miejsce. Jeżeli chcesz wypracować sobie metodę na jakąś konkretną historię, jakieś konkretne działanie, to musisz sobie wypracować tą metodę, a nie liczyć na to, że ta metoda spadnie ci na głowę z kosmosu. Nowe zasady gry. Mamy nowe plany, mamy nowe perspektywy. Być może one są stare, ale trochę o nich zapomnieliśmy, ale teraz jesteśmy w zupełnie nowym miejscu. Mogą się pojawiać nowe relacje, pojawia się nowa energia, nowa struktura. Pluton jest w wodniku, pracujemy teraz na zupełnie innej optyce niż pracowaliśmy przez ostatnie 14 lat. Wedle tej optyki i my musimy zacząć działać na planecie Ziemia, komunikując się z przestrzenią wokół nas, wedle tego, co jest adekwatne w tym momencie, tak? Cały 2025 rok praktycznie Jowisz jest w kwadraturze z Saturnem. To jest taka sytuacja, w której rozpoznamy limity naszego wzrostu przede wszystkim. Tak ją można to określić, tak? Limit naszego wzrostu. Limitem naszego wzrostu jest nasza gotowość na przyjęcie daru i podjęcie się zadań związanych z kultywacją, z opieką, z uziemieniem tego daru. Także w niedzielę rano odpalamy nów w Strzelcu z bardzo pięknymi jowiszańskimi, feniksowymi energiami królewskimi, wywyższonymi, które emanują na nasze zranione ego, na naszą zranioną tożsamość Oferując wyjście ze stagnacji, oferując możliwość rozwoju, oferując możliwość poszerzenia, ekspansji i powrotu na tory wzrostu, co jest od nas oczekiwane, ciutka zaufania i duża doza gotowości na podjęcie ryzyka. Przestało padać. Mi się udało dokończyć tą astroprognozę. Niedziela, 7:20, nów w Strzelcu, 1 grudnia, nów w Trygonie do Chirona. Także bardzo taki strzelecki nów, tak? Chiron jest mocno związany ze Strzelcem, tak? Chiron jest wojownikiem, był wojownikiem, zranionym wojownikiem, bezwzględnie zranionym, który poszukiwał dla siebie rozwiązań w świecie wiedzy, w świecie nauki, w świecie filozofii, w świecie bogów również. Trzeba pamiętać o tym, że Jowisz był królem na Olimpie, zarządzał całą hordą archetypicznych bóstw. Chiron był nauczycielem wojowników, centaurem, człowiekiem medycyny pod koniec swojego istnienia, wywyższonym przez Jowisza i tak dalej, i tak dalej. Polecam sobie w obliczu tego nowiu przypomnieć historię Chirona, dlatego że ten nów dość mocno ją reprezentuje. Znowu zaczyna padać, ja kończę. Pozdrawiam Was serdecznie, Magusmaga.